Dziś w programie znany dziennikarz okazał się synem Krzysztofa Materny, co łączy Leonardo DiCaprio z polskimi gwiazdami oraz konstytucja a randkowanie par homoseksualnych. Małgorzata Tomaszewska, oglądacie Pudelek Show. Przez 48 lat pracowali w tej samej branży, ale dopiero teraz prawda wyszła na jaw. Krzysztof Materna dowiedział się całkiem niedawno, że ma jeszcze jednego syna. O czym my oczywiście wiedzieliśmy jako pierwsi. Przez 48 lat nie wiedzieli o swoim istnieniu i nagle bęk, pojawił się taki Łukasz Zając, który odkrył całą prawdę. No i Łukasz, powiedz, nazywasz się Krzysztof Materna, masz 69 lat, jesteś znaną i wielokrotnie nagradzaną osobowością telewizyjną. Wiesz, że masz dwoje dzieci i nagle...
I nagle dzwoni do ciebie człowiek z pudelka i pyta prosi o komentarz w sprawie syna, o którym dowiedziałeś się dość niedawno, a i chciałeś, żeby to była tajemnica.
I to syna również medialnego.
Tak, pan Jacek również jest dziennikarzem. Pan Jacek jest uznanym dziennikarzem z przeszłością, a całym początkiem tej historii była biografia właśnie pana Krzysztofa Materny, w której wspomina o pewnym burzliwym okresie w czasach studenckich. Wystarczyło trochę pogrzebać, ale oczywiście jak w każdej takiej sprawie liczy się fart i tego farta też tym razem nie zabrakło, na szczęście.
No miałeś farta, ale to również ciężka praca. Dobrze, a powiedz mi, czy to pewne?
Tak, jesteśmy my pewni, pewny jest pan Jacek i pewnie pan Krzysztof, ponieważ zostały wykonane badania genetyczne i no cóż, tego się nie da oszukać. Będzie kontynuacja tej historii i jakby nie odpuścimy.
Dobrze, no to czekamy, a powiedz o innych przykładach podobnych z show biznesu.
W polskim show biznesie jest to jedna z niewielu takich historii, ale na pewno trzeba wspomnieć o nieślubnym dziecku ojca Doroty Rabczewskiej, czyli popularnej Dody. Doda nie uznaje swojej przyrodniej siostry. Ciekawe, jak będzie w tym przypadku. Czy ta historia będzie miała swój happy end, czy nie. Obiecuję, że będziemy trzymać rękę na pulsie.
Będziesz śledził, no trzymamy cię za słowo i czekamy na dalszy rozwój wypadków.
Okej, jesteśmy na premierze filmu o Polsce, o tym, jaka jest Polska, że właśnie pozamykana, że pełna buraków,
Ale co? Ale jaka? Jaka buraków? Co ty opowiadasz? Jakich buraków?
że niechętnych ludzi, no ale
Co ty opowiadasz? <laughs> Boże, człowieku, słyszeliście, co on gada w ogóle? Co to jest?
chodzi mi...
<laughs> No co? No.
Okej, w takim razie zmieniamy temat. Powiedz, czy lubisz futra? Czy nosisz futra? No bo cokolwiek innego takiego neutralnego chciałem zadać. Czy futra to... Czy masz w szafie futro?
Mam.
W tym tygodniu na polskich salonach rozwinięto sporo metrów czerwonego dywanu, na którym nie zabrakło gwiazd. Kto wyglądał jak milion dolarów, a kto rozczarował? O tym już za chwilę.
Za nami aż trzy duże imprezy. Prezentacja wiosennej ramówki Telewizji Polskiej, rozdanie srebrnych jabłek miesięcznika Pani i wielka gala z okazji 40-lecia marki Apart. Na każdej z nich nie zabrakło gwiazd, walczących o uwagę dziennikarzy i fotografów swoimi kreacjami. Niektóre z nich nas zachwyciły, a inne, no cóż, powiedzmy, że wzbudziły w nas mieszane uczucia. Sprawdźcie, którym celebrytom bijemy pokłony, a którym radzimy zmienić stylistę.
Jest z nami Igor z Pudelka. No Igor, dobra, no to powiedz, komu zmieniamy stylistę?
No, dużo się dzieje na naszych polskich ściankach. Oscary to nie są, ale też nie ma nudy. Na pierwszy ogień nasza ulubienica, czyli Renulka, Renata Kaczoruk, pojawiła się na imprezie magazynu Pani rozdaniu Srebrnych Jabłek. No i o ile jej kreacja Paprocki-Brzozowski, do niej nie możemy się za bardzo przyczepić, bo ona całkiem fajnie się w niej prezentowała. Może troszeczkę ma za mało wypełniony dekolt, no ale to jest modelka, więc jej przystoi. Natomiast no, ta fryzura, ta trwała ondulacja z lat 90., no to jest jakiś po prostu koszmar i pomyłka. Chociaż Renulka ma wielki dystans do siebie i napisała na Instagramie, że jaki kraj, taka Halle Berry, nawiązując do kontrowersyjnej kreacji aktorki z Oscarów, więc no jak mierzyć, to tylko wysoko.
No to mi się podoba, to dobrze wybrnęła. No dobrze, dalej.
Kasia Burzyńska, nowa gwiazda, właściwie nie nowa, ale nowego programu TVP.
No właśnie, już nie taka nowa.
Pojawiła się, no nie taka nowa, znamy ją bardzo dobrze wszyscy. Pojawiła się na prezentacji ramówki TVP no w jakiejś dziwacznej, takiej falbaniastej tunice, takiej trochę barokowej. Trudno to w ogóle nawet opisać jakoś składnie, ponieważ no to jest jakiś koszmar. Kasiu, proszę, zrób coś z tym.
No dobrze, to teraz chwalimy.
Chwalimy, chwalimy. Na pierwszy ogień Margaret pojawiła się na gali z okazji 40-lecia Apartu. Margaret ma styl bardzo kontrowersyjny. Nie każdemu się on musi podobać, natomiast no, trzeba przyznać, że na tej imprezie prezentowała się po prostu niesamowicie.
Ja nie jestem fanką tych butów, muszę przyznać, drodzy państwo.
No, ona zawsze musi coś pokombinować.
Nie.
To jest ten problem z nią, że ona czasem przesadza, że byłoby fajnie, już sama ta sukienka i normalne buty wyglądałyby ok, ale no coś musiała dodać, więc te włochate kamasze, <laughs> które ma na sobie, rzeczywiście dodają takiego high fashion chyba do tego, o to chodziło.
Więc bawi się modą, za to plus.
Tak, dokładnie.
Za to plus chwalimy.
Tomek, startuje nowy program Pudelek Show od poniedziałku do środy o 22 i zbieram materiał do tego programu.
Tak. C, C.
I takie pytanie na sam początek. Czy lubisz plotki?
Lubię, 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 lubię.
Aha, okej. Czy możesz nam <laughs> jakąś plotkę przedstawić?
<laughs>
Coś takiego.
Ten. No była taka plotka, co nie, latała, że szwagierka moja leci tylko na tych, co mają kasę.
Aha.
Ale patrzę, kiedy zajechał ten jej wybraniec, prawda, serca, to patrzę, a on Matizem podjechał, więc gdzie tu plotka? Mówię, ludzie, oszczędźcie plotek, nie gadajcie.
Nie jest łatwo być facetem w Hollywood. Przekonał się o tym Leonardo DiCaprio, który sam nie był w stanie okiełznać swoich niesfornych brwi. Potrzebował do nich specjalnej stylistki.
Dbanie o urodę już dawno przestało być domeną wyłącznie kobiet. Panowie czasem nawet bardziej przesadnie dbają o swój wizerunek. Leonardo DiCaprio, który raczej nie kojarzy się ze zbytnim wymuskaniem, przed tegoroczną galą rozdania Oscarów ściągnął aż z Australii swoją ulubioną stylistkę brwi. Jakby tego było mało, aktor zorganizował nawet spotkanie dla swoich przyjaciół, podczas którego panowie mogli oddać swoje twarze w jej magiczne dłonie. Czy w tym czasie plotkowali i robili sobie manicure? Tego nie wiemy, ale i tak wydaje nam się to lekką przesadą. Nasi celebryci równie chętnie o siebie dbają. Wśród nich królem zabiegów upiększających jest oczywiście Dawid Woliński, który nie tylko chętnie chwali się zdjęciami swojej imponującej muskulatury, ale i maseczek na twarzy. Po piętach jednak depczą mu już przedstawiciele młodszego pokolenia, którzy swoją otwartością w mówieniu o pielęgnacji twarzy i ciała zachęcają do takich zabiegów. Najwyraźniej faceci to wcale nie brzydka płeć, tylko zwyczajnie niedopieszczona.
Igor, gdzie jest granica między dbaniem o siebie a metroseksualnością?
No, granica w showbiznesie zwłaszcza jest bardzo płynna, więc tak jakby musielibyśmy zapytać o to naszych sławnych panów, bo oni naprawdę bardzo szaleją.
No dobra, ja ci mówię nazwisko, a ty mi mówisz, jakiemu zabiegowi się poddali.
Dobra.
DiCaprio.
Brwi, czesanie, ściąganie z Australii stylistki do brwi.
Przesada?
Zdecydowanie tak.
Tak, tak, zdecydowanie. Woliński?
Maseczki.
Przesada?
Nie do końca.
Nie, tutaj chyba usprawiedliwiamy i dobrze.
To jest... Trzeba o twarz dbać, zwłaszcza jeśli jest makijaż na niej.
Jest okej. Doktor Gojdź?
Przeszczep włosów.
Okej, przesada?
Też chyba nie do końca. Jeśli ktoś ma kompleksy, jeśli ktoś cierpi na łysienie, no to dlaczego ma sobie nie poprawić?
I on też chyba zwraca uwagę na inne problemy, ale może teraz zwróci nam uwagę na to, jakie są na przykład jakieś wstydliwe zabiegi męskie.
Tak. Zapytajmy.
Zapytajmy.
Panie doktorze, proszę powiedzieć, ostatnio głośno było o Leonardzie DiCaprio, który aż z Australii sprowadził panią, która przed Oscarami uczesała mu brwi. Czy polscy mężczyźni też miewają takie absurdalne, urodowe pomysły?
No pojechał trochę, <laughs> skoro z Australii sprowadzał sobie panią do tego. Myślę, że tutaj spokojnie zwykła kosmetyczka sobie też poradziłaby z tym tematem.
Bomba. Najbardziej wstydliwy męski zabieg.
No na pewno powiększenie penisa, dlatego że każdy facet, tym bardziej jeszcze w Polsce, to taki kogut, prawda? Każdy uważa, że długość czy grubość penisa jest najważniejsza i dla faceta jest to problem, jeżeli ma faktycznie małe prącie. Więc na pewno jest to wstydliwy problem, z którym również pacjenci przychodzą do nas, do lekarza medycyny estetycznej. Czy może chcielibyście zobaczyć kiedyś, jak ten zabieg wygląda. Ja zaproszę może Igora. Igor, nie wiem, jaką długość penisa reprezentujesz, ale zawsze ten 1-2 centymetry
Nie rozważałem nigdy, ale na pewno chętnie się przyjrzę przynajmniej procedurze.
to wyłożysz, pozwól, że dobrze, wyłożysz, ja zmierzę, zważę, zobaczę, czy faktycznie jestem w stanie tobie pomóc i możemy powiększyć tobie o 1-2 centymetry, a na pewno pogrubić.
Wow. O, jesteśmy umówieni w takim razie, panie doktorze.
Jesteśmy umówieni w takim razie. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
<laughs> Bardzo dziękujemy.
Dzięki bardzo.
A teraz czas na informacje, które raczej nie mają szans na żółty pasek, ale u nas załapały się na różowy. Czas na nasz cykl To nie weszło.
O włos od tragedii Gigi Hadid podczas Tygodnia Mody w Mediolanie potknęła się, idąc po wybiegu. Jej szpilka zaplątała się w dolną część kreacji i tylko ułamki sekund dzieliły ją od katastrofy. O Ani Rubik można powiedzieć wiele, ale na pewno nie to, że po tym pokazie zostanie zapamiętana. Spódnica, płaszcz, torba i takie kocie oczy. Tym razem Ania pokazała tylko nogi. A jeszcze pół roku temu... To jest radość? To jest miłość. Joanna Klimek i Jacek Kurski. On z zawodu prezes, ona z zawodu dyrektor, choć obecnie nie wykonuje. W marcu ma nastąpić ich zmiana stanu cywilnego. Dobra zmiana? Jak ważnym wydarzeniem były rozterki Dody i Emila Hajdara świadczy fakt, że w poważnym teleturnieju pada poważne pytanie od poważnego prowadzącego o prywatne sprawy. Fuj. A na koniec piersi, ściśnięte piersi. Jak to jest zrobione, nie mamy pojęcia, ale jedno jest pewne. Mariah Carey na pooscarowej balandze była w centrum uwagi, to znaczy najpierw piersi, a później ona.
To już prawie wszystko. Widzimy się w poniedziałek o 22:00, a na koniec nasz ulubieniec, prezes Kurski o randkowaniu par homoseksualnych.
Chciałem zapytać pana o program Pierwsza Randka. Czy jest szansa, że pary jednopłciowe się w nim pojawią? Czy miałby pan coś przeciwko?
Jakie? Pary?
Jednopłciowe.
Nie sądzę, żeby się pojawiły, dlatego że jesteśmy telewizją publiczną i musimy przestrzegać pewnych zasad twardo wyrażonych zarówno w Konstytucji Polskiej, jak i ustawie.
Konstytucja zabrania chodzenia na randki. Ja jestem gejem, chciałbym iść na randkę z facetem.
Nie, Konstytucja mówi, że rodzina według polskiego prawa jest związkiem mężczyzny i kobieta, ponieważ randki służą temu, żeby powołać rodzinę, czyli związek małżeński, no to w rozumieniu polskiego prawa i polskiej tradycji, moralności, obyczajowości jest oczywiste, że muszą to być dwupłciowe małżeństwa, dlatego nie przewiduję w pierwszej randce małżeństw jednopłciowych.
Czy konstytucja zabrania? Straszna szkoda, bo się chciałem zgłosić. Dziękuję.
Jak można się tak ubrać na ściankę? No od samego patrzenia aż mnie mdli.
O, a ja będę musiała się zachwycać i dotykać. Straszna ta nasza praca w TVN.
Straszna.
Czuję się jak pacynka, którą bawi się jakiś amerykański dżentelmen.
Jaki dżentelmen mogłabyś mnie przedstawić temu dżentelmenowi?
No ten, no wiesz który.
Inicjały jakie ma?
Cześć kochana, piękna kreacja.
Jakie ma inicjały?